Dzień dobry! Ostatnio podzieliłam się z Wami tym, że ja bardzo lubię nagrywać te filmy commentary, ale nagrywam ich mniej, bo one wymagają ode mnie bardzo długiego przygotowania. I kilka osób zasugerowało mi, żebym robiła takie bardziej reakcje na żywo, bardziej spontaniczne. Część osób zasugerowało też live streamy, ale to chyba nie moja bajka. Także taki format to będzie chyba najlepszy kompromis między standardowymi filmami, takimi bardziej esejowymi i transmisją na żywo. To będzie seria na żywo, bo mam tutaj nagranie Insta Stories, które wysłało mi kilka różnych osób, ale celowo obejrzałam tylko początek. Coś tam mi powiedzieliście, czego się mogę spodziewać, ale w większości będzie to po prostu moja pierwsza reakcja. To są relacje z Instagrama Martyny Gliwińskiej, która ma ponad sześćdziesiąt tysięcy followersów, czyli bardzo przyzwoite zasięgi, zapewne dociera do dużej grupy osób i to jest relacja, którą postanowiła się podzielić.
Słuchajcie, nagrywam tą storkę już <laughs> włączam ją chyba dwudziesty raz, bo nie wiem, jak zacząć, ale generalnie chodzi o to, że mm, trochę wam się uzewnętrznię i pokażę coś, czego w zasadzie nigdy nie pokazywałam na swoim profilu. Będzie to storka e, dotycząca mojej transformacji, mm, ale zewnętrznej, fizycznej. Pokażę wam, jak ja wyglądałam rok temu, e, bo dokładnie rok temu podjęłam decyzję, że koniec, że już tyle ćwiczę, tyle się odchudzam i tyle rzeczy robię, żeby być zdrową i żeby wyglądać tak, jak chcę i nic się nie zmienia, że po prostu chyba muszę przetransformować całe swoje życie. I dokładnie rok temu, słuchajcie, pod koniec listopada podjęłam taką decyzję i
No słuchajcie, to się zaczyna, jakby dziewczyna podjęła jakąś ogromną walkę z otyłością. Tyle jest emocji w tym i patosu.
faktycznie to życie na różnych pokładach zaczęłam zmieniać i w tym właśnie też jeśli chodzi o moje odżywianie. Siedzę sobie tutaj z moim detoksem.
Mm, jeśli to będzie reklama detoksu, to chyba się popłaczę. No i tego filmu raczej nie zobaczycie, bo nie będzie o czym mówić.
Nie bez przyczyny, bo to jest coś, co zmieniło, <laughs> przysięgam wam, zmieniło e, mój wygląd, jakby moje, moje podejście do odżywiania i jakby skutki mojej codziennej tyrki. A teraz pokażę wam dokładnie. Słuchajcie, mam nadzieję, że to docenicie, że ja to wrzucam, bo ja takiego czegoś w życiu nie zrobiłam.
Ja naprawdę mam nadzieję, że to będzie coś faktycznie wartego docenienia, coś, co by mogło zmobilizować jej widownię albo pokazać, że nie są sami w jakimś swoim problemie. No zobaczymy.
<clears throat> Pokażę wam, jak ja wyglądałam rok temu, a jak wyglądam teraz. Dzięki dokładnej, dobrej, dobrze dobranej suplementacji,
Okej, może jednak nie będzie reklamy detoksu, może będzie reklama suplementów.
która wpłynęła na to, że moje codzienne starania, jeśli chodzi o jedzenie i ćwiczenia, zaczęły działać. Patrzcie.
No nie, ja trzymałam kciuki, bo ona to od początku mówiła takim tonem, jakby to była ogromna właśnie zmieniająca życie transformacja, ale wiecie, tak się wstydziła pokazać, jak wygląda wcześniej, mam nadzieję, że to docenicie.
A no wygląda prawie tak samo. I to nie ma być szpila, bo moim zdaniem ona w obu wersjach wygląda bardzo ładnie. Ogólnie to jest ładna kobieta, ja nie próbuję absolutnie najeżdżać w ten wygląd, ale te zdjęcia są bardzo podobne. Może tam jest różnica kilku kilogramów, ale minimalna, więc ja nie rozumiem tej reakcji i najbardziej nie rozumiem takiego wstydu, jaki ona ma, jak o tym mówi, że ja nigdy nie pokazuję takich zdjęć. Wyglądasz normalnie, wyglądasz bardzo ładnie, wyglądasz bardzo szczupło. Chill.
Ponieważ e, nie mogę się nie podzielić z Wami tym. To nie jest tak, że e, suplementy, które Wam teraz pokażę, które mi pomogły, e, to jest reklama, znaczy jakby jest, no bo mam to, polecam, ale nie płaci mi nikt za to. Ja te rzeczy kupuję sama.
Okej, czyli to jednak nie jest reklama suplementów, chociaż zdradzę Wam, że są takie influencerskie sztuczki, że dziewczyny na przykład zarabiają procent od tego, jak ludzie zrobią zakupy z ich linku, więc teoretycznie mogą powiedzieć, że nikt mi za to nie płaci i te produkty kupiłam za swoje własne pieniądze, więc opinia niesponsorowana, ale no zarabiasz na polecaniu tego produktu. Także nie chcę na razie spekulować, bo jeżeli to było polecenie z serca, no to moja opinia by była nie fair. Daję tylko znać, że czasami jak słyszycie takie stwierdzenia od influencerów, no to to niekoniecznie musi być prawda.
To naprawdę e, sprawiło, że jeśli chodzi o pracę moich jelit, to w ogóle do góry nogami wszystko wywróciłam. Miałam zawsze problemy z jelitami, ja mam to rodzinne, e, jakby nie mogłam nic jeść, bo od razu miałam brzuch ciążowy, notabene kiedyś mi zrobili takie zdjęcia piękne na plaży i właśnie wszyscy się śmiali, że Gliwińska chyba w ciąży znowu jest. A ja po prostu zawsze miałam duży brzuch, pomimo tego, że się katowałam z jedzeniem i nie mogłam w ogóle schudnąć. Jakby wszystkie moje starania e, dotyczące odżywiania i ćwiczenia nie przynosiły rezultatu, dlatego że po prostu miałam e, źle dobraną suplementację.
Słuchajcie, jak ktoś Wam mówi, ja zawsze miałam ogromne wzdęcia, nic nie mogę jeść, bo wyglądam jak w ciąży, a jednocześnie w tym samym zdaniu mówi, że mimo tego, że się katowałam dietami, zamiast pójść do lekarza, no to już trochę wiecie, o co chodzi. Problemy z jelitami, bolesne wzdęcia, to może być na przykład SIBO, to może być nietolerancja laktozy, to może być celiakia, ale żeby się o tym dowiedzieć, to trzeba iść do lekarza, nie po suplementy, nie na siłownię, żeby się starać sobie wyrobić płaski brzuch w ten sposób. To chcę, żeby wybrzmiało dla wszystkich z Was, które mają podobne problemy. Idźcie do lekarza, bo może się okaże, że właśnie macie jakąś nietolerancję glutenu albo inną alergię pokarmową, o której nie wiecie, więc sami sobie tak naprawdę robicie tą krzywdę, nie mając tej wiedzy i jedząc te produkty. A czasami jedna wizyta u lekarza, albo testy alergiczne, albo gastroenterolog może rozwiązać Wasze problemy od tak. Oczywiście możecie też mieć dużo bardziej skomplikowane problemy, ale w takim przypadku jak tutaj, kiedy rzekoma poprawa po latach zmagania się z tymi problemami nastąpiła od tak, od suplementu, to znaczy, że problem był bardzo powierzchowny i prawdopodobnie można go było rozwiązać lata temu, jakby się poszło do lekarza.
Przeszłam, słuchajcie, na cudowne po prostu suplementy, które są totalnie mm, przebadane, mają wszystkie, wszelkie atesty, pozbawione metali ciężkich, pozbawione sztucznych składników. Wszystko jest naturalne. Szwajcarska marka, najwyższa jakość, Natura Essence.
No słuchajcie, nie możecie mi powiedzieć, że to nie brzmi jak reklama. Wymienia wszystkie benefity po kolei, jakby czytała z briefu. Za nią stoją te pudełeczka ustawione w piramidkę. No mam problem z uwierzeniem, że to nie jest w żaden sposób powiązane. Lecimy dalej.
To jest detoks, który ja Wam pokazuję nagminnie i wydaje mi się, że muszę Wam to powiedzieć, ale to nie jest tak, że detoks to jest takie, o, bo nie wiem, bo napiłam się alkoholu, albo zjadłam jakieś niezdrowe jedzenie, to sobie teraz przeczyszczę. Nie, to jest inny mindset, słuchajcie, to jakby zmienia totalnie wasz układ pokarmowy, pracę waszego układu pokarmowego, nie przeczyszcza jelit, nie przeczyszcza, tylko oczyszcza z toksyn.
Jeśli chcecie usłyszeć więcej moich opinii o detoksach, to bardziej się na ten temat rozwijam, na przykład w filmie o Sohayo, a teraz bardzo krótko, nie ma czegoś takiego jak detoks w proszku. Detoksykacja organizmu nie odbywa się za pomocą żadnego magicznego płynu ani szejka. Detoksykację prowadzą wasze nerki i wasza wątroba, a jeżeli one nie działają prawidłowo i nie spełniają tych swoich funkcji, to macie dużo większe problemy niż takie, które może rozwiązać zielone smoothie.
Sprawia, że wszystko inne, co do swojego organizmu przyjmujecie, czyli witaminy, suplementy, zdrowa dieta, zaczyna działać, ponieważ jelita są do tego przygotowane, czyli znika Wam oponka po pierwsze.
Nie zniknie Wam oponka od żadnego szejka. Żaden magiczny napój nie sprawi, że nagle Wam się rozpuści tkanka tłuszczowa na brzuchu. Może Wam zniknąć oponka, jeżeli jesteście na deficycie kalorycznym. To jest jedyny sposób na pozbycie się oponki z brzucha, jeżeli jecie mniej kalorii niż wydatkujecie w ciągu dnia. I wiecie, co się wtedy stanie. Oczywiście schudniecie, ale schudniecie z całego ciała. Nie ma czegoś takiego jak magiczne spalanie tłuszczu z jednego miejsca w ciele. Nie da się, tak jak to często ludzie ujmują, schudnąć z brzucha albo schudnąć z ramion. Można wyszczuplić dietą albo ćwiczeniami swój brzuch i swoje ramiona, ale to dlatego, że po prostu całe nasze ciało się przy okazji wyszczupli.
Po drugie, zaczynacie widzieć efekty właśnie w ten sposób, że schodzi Wam waga, zaczyna być zdrowsza skóra, znika celulit.
Proszę nie słuchać, bo potem dziewczyny się nakupują takich suplementów za nie wiadomo ile pieniędzy i będą zaskoczone, że im celulit nie zniknął. Celulit jest naturalny, w mniejszym lub większym zakresie ma go dziewięćdziesiąt procent kobiet. Są oczywiście rzeczy, które możemy zrobić, żeby zmniejszyć widoczność celulitu, to jest na przykład utrata tkanki tłuszczowej albo rozbudowa mięśni. W momencie, w którym rozbudowujemy mięśnie pod spodem, to wszystko nam się tutaj napina, a to zmniejsza widoczność celulitu. Ale gwarantuję Wam, że jeżeli będziecie żyły dokładnie takim samym trybem życia, jakim żyjecie aktualnie, tylko włączycie do niego to zielone, magiczne smoothie, to wasz celulit będzie dokładnie taki sam.
Poprawia Wam się odporność, ponieważ wszystkie suplementy, witaminy zaczynają po prostu Lepiej się wchłaniać do organizmu. Znika apatia, bo toksyny są uwalniane z organizmu. Jesteście w lepszym humorze, także detoks naprawdę, słuchajcie, zmienił moje życie.
Toksyny są wydalane z organizmu, wiecie w jaki sposób? W moczu, w siuśkach. Jeżeli wasz organizm i wasza wątroba i wasze nerki spełniają swoje zadanie prawidłowo.
Nie mogłabym się z Wami tym nie podzielić dzisiaj właśnie, ponieważ dzisiaj właśnie jest jedyna przecena na Natur Essence. Jak ja zaczęłam te suplementy przyjmować, to tak, to, to jest detoks, który piję codziennie z tymi tabletkami.
No nie, no to jest reklama na sto procent. Czekajcie, ja zrobię mini research. Okej, nie musiałam nawet wcale tak dużo czasu na to poświęcać. To jest post z trzydziestego września.
Chodź, pokażę Ci dziś, jak w okresie jesiennym zadbać o zdrowie dzięki detoksykacyjnym i odpornościowym koktajlom. Zaczynam od pokrojenia całej cytryny, którą wcześniej wyparzyłam. Nie obieram jej ze skórki, tylko wrzucam całość. Następnie kroję imbir, wrzucam kawałki i dodaję kurkumy. Oraz najważniejszy składnik, naturalny detoks ze spiruliną, chlorellą, oparty na naturalnych składnikach. Pomaga w antyoksydacji organizmu, w odchudzaniu oraz w oczyszczaniu. Taki koktajl to samo zdrowie, zapewni Ci odporność podczas jesieni i zimy, a także uwolni Twój organizm od toksyn i sprawi, że Twoje jelita będą pracowały lepiej. Zdrowie. Mm, mój must have.
Skomentuj rolkę słowem detoks, a wyślę Ci link do produktu w promocyjnej cenie. I otagowany jest oczywiście producent tych suplementów. A wiecie, co nie jest oznaczone? Płatna promocja. Ani widzę, że nie ma tej opcji zaznaczonej, którą każdy twórca powinien włączyć, kiedy robi reklamę. I nie ma opcji, że ta pani o tym nie wiedziała, bo jak się ma sześćdziesiąt tysięcy obserwujących na Instagramie, to się wie takie rzeczy. Nie ma też hashtagu reklama, nie ma hashtag ad, hashtag współpraca, cokolwiek. Nie ma żadnej informacji o tym, że to jest współpraca. A wiecie, jakie to jest? Po pierwsze, bardzo nieszczere w stosunku do swojej widowni, a po drugie, nielegalne. Dobra, nielegalne to jest takie duże słowo, ale ogólnie, no, zgodnie z polskim prawem influencerzy muszą oznaczać takie rzeczy i są bardzo jasne i zrozumiałe zasady na temat tego, w jaki sposób to robić, a ona nie zrobiła z tych rzeczy nic. Jeśli klikniecie w jakąś płatną współpracę na moim Instagramie, to zobaczycie, w jaki sposób to powinno być zrobione prawidłowo. Po pierwsze, etykieta płatnej współpracy włączona z poziomu Instagrama, a po drugie, czytelne zaznaczenie w opisie, że to jest reklama i tych rzeczy w przypadku pani Martyny nie ma. To jest po pierwsze celowe wprowadzanie widza w błąd, a po drugie dobry punkt zaczepienia dla Urzędu Ochrony Konkurencji i Praw Konsumenta. I tak to obowiązuje nawet jeżeli firma nie daje Ci czeku do ręki, tylko na przykład zarabiasz procent od zakupów z Twojego linku, a no w oczywisty sposób chcesz, żeby ludzie używali tego Twojego kodu, bo masz go wszędzie, wysyłasz go ludziom w wiadomościach prywatnych, jak skomentują rolkę słowem detoks, yy, ale też linkujesz go w tym stories, które sobie właśnie komentujemy i stały link jest przyczepiony do bio tej pani na Instagramie. No to jest bardzo niefajne zachowanie.
Jeśli chodzi o te tabletki, po tygodniu Zauważycie, że nie chce Wam się podjadać, że zaczynacie e, mocniej spalać tłuszcz.
Słuchajcie, nie ma takiego suplementu, który sprawi, że zaczniecie mocniej spalać tłuszcz, a szczególnie, że zaczniecie spalać tłuszcz z brzucha.
To jest, to się nazywa slimming, czyli to jest taki typowo odchudzający, czyli jeżeli podejmujecie taką decyzję, że okej, to jest teraz ten czas, że się biorę za siebie, no to takie combo mega Wam polecam.
To, co mi się jeszcze nie podoba, to jest fakt, że te linki na Instagramie można nazywać jak się chce. Jak wstawiacie jakiś link do relacji, no to Instagram Was pyta, jak chcecie ten link nazwać. I ona ze wszystkich możliwych opcji wybrała Perfect Body Combo. Po pierwsze, nie ma czegoś takiego jak Perfect Body. A jeżeli przyjmiemy, że z definicji tej pani Perfect Body to jest po prostu bardzo szczupła sylwetka, wysportowana sylwetka, nie wiem, to osiągnięcie takiej sylwetki to nie jest zasługa suplementów. Tak samo ta nazwa slimming, produkt typowo odchudzający.
Slimming, czyli to jest taki typowo odchudzający.
Nie ma czegoś takiego jak suplement odchudzający. Środkiem odchudzającym może być na przykład bloker apetytu, ale to są rzeczy, które się bierze w konsultacji z lekarzem i bierze się je, kiedy jest faktycznie do tego powód, na przykład bardzo duża otyłość, z którą sobie nie radzimy, ale nie chęć schudnięcia trzech kilo ze szczupłej na szczuplejszą.
Mega Wam polecam, teraz są bardzo duże zniżki. Ja z racji, że jestem ich stałym klientem e, i się lubimy, to mam u nich również swoją zniżkę taką stałą, dziesięcioprocentową z moim kodem Martyna dziesięć, dziesięć chyba, sprawdzę i Wam zostawię.
No dobra, jest przynajmniej powiedziane, że ma swój kod. Dalej nie jest cały ten wywód oznaczony jako współpraca, ale no już jest to troszeczkę lepsze niż cała ta rolka, w której nie było żadnego wspomnienia o tym, że to współpraca.
To zmieniło totalnie wszystko. Cofnijcie się do tamtych klatek i zobaczcie, jak ja wyglądałam rok temu. A jak wyglądam teraz.
No to mnie denerwuje bardzo, to jest chyba najgorsze w ogóle z całego tego wywodu, jak ona tak cringe'uje i jest taka zawstydzona tym, jak wyglądała rok temu. Po pierwsze, girl, wyglądasz prawie tak samo. I to nie jest pocisk w stronę wyglądu, wyglądasz super. I tak samo było rok temu. Zrobiłam mini przerwę, bo padła mi bateria w kamerze, ale wracając do tematu tego właśnie najbardziej nie lubię, że robiąc te miny, przewracając oczami, mówiąc takie rzeczy jak mówisz, opowiadając o swoim ciele ze wstydem, dajesz znać, że to ciało jest złe, to jest ciało, którego się wstydzę. To ciało nie jest dla mnie wystarczające, ono jest tylko moją wersją przed moją ogromną transformacją z suplementami. Do tego ta dziewczyna, jeśli dobrze rozumiem, bo widzę na jej Instagramie zdjęcia z dzieckiem, no czyli ona jest mamą, a większość kobiet po ciąży nie jest w stanie osiągnąć płaskiego brzucha. Nawet jeśli jedzą w deficycie i są szczupłe i ćwiczą, bo mają nadmiar skóry, która była rozciągnięta w trakcie ciąży i w większości przypadków ona nigdy nie wróci do takiego stanu, w jakim była przed ciążą. I to jest okej. Brzuch z takim nadmiarem skóry jest zajebisty i jest powodem do dumy, bo to znaczy, że dałaś życie dziecku, które pewnie kochasz nad życie i no wow. A kobiety, które obserwują profil Martyny, zakładam, że w wieku trzydzieści czterdzieści lat, pewnie część z nich to właśnie również mamy, No, będą się porównywać do tego brzucha, płaskiego brzucha, który nie jest standardem i to one napiszą w komentarzu detoks, żeby dostać link do tego magicznego produktu, który wierzą, że zmieni ich ciało tak, żeby mogły wyglądać jak Martyna. I to one będą wydawały swoje pewnie niemałe pieniądze na te produkty, a w ogóle czekajcie, bo nie sprawdziłam, sprawdzę teraz, ile to wszystko kosztuje. sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, czyli prawie dwie stówy za jedno opakowanie tego magicznego detoksu. A ten kolagen, który ona później poleca, nie wstawiałam Wam już tego klipu, bo nie miałam za dużo do powiedzenia w tamtej sprawie, ale trzysta złotych. trzysta złotych za sto pięćdziesiąt gramów produktu. Kontynuując, to właśnie te mamy w średnim wieku wydadzą swoje pieniądze na te produkty, które mają im przynieść efekt perfect body i nie zobaczą żadnego efektu. Więc w najlepszym przypadku będą tylko trzy stówy w plecy, ale w najgorszym pomyślą sobie, że mm, może po prostu za krótko to brałam, może muszę kupić kolejne opakowanie i wtedy zobaczę efekt, a potem jeszcze kolejne, a potem jeszcze kolejne. A z każdej tej sprzedaży, wykorzystując link, który Martyna Ci wyśle, jak skomentujesz detoks pod tą rolką, ona będzie dostawała procent. No i na końcu jest klasyczny komunikat, który ma jeszcze bardziej popchnąć odbiorcę do zakupu, czyli kup teraz, bo może Ci zaraz przepaść. To jest komunikat, który sprawia, że bardziej prawdopodobne jest to, że podejmiemy jakąś impulsywną decyzję, bo czujemy, że nie mamy czasu na to, żeby się zastanowić. Dobra, to jest wszystko z mojego wywodu, bo przejrzeliśmy sobie już całe Insta Stories. Dajcie mi znać, czy, czy taka forma komentowania była dla Was ok i czy to było w jakiś sposób ciekawe, interesujące. Dajcie mi też znać, co sądzicie na temat takich praktyk u influencerów, jak na przykład nie mówienie do końca, że to jest współpraca i udawanie, że to jest nasza dobra rada z serduszka, żeby sprzedać więcej sztuk danego produktu. Jak zawsze widzimy się codziennie na Instagramie i na TikToku, a teraz robię tam serię prezentownik z pomysłami na prezenty dla różnych typów osób, także obczajcie to, jeżeli potrzebujecie inspiracji. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i mam nadzieję, że widzimy się znowu już za tydzień. Bye!